Witajcie! Znajdujemy się w rejonie Sandomierza w gospodarstwie Rafała Dondy. Dziś sprawdzimy przydatność przechowalniczą odmian firmy Syngenta. Rafał, jaka to odmiana?
W skrzyni znajduje się odmiana <clears throat> Marconi.
Co, ma, co nam możesz powiedzieć o tej odmianie? Jak oceniasz tą odmianę na polu, jak w przechowalni?
W polu charakteryzowała się dużym wyrównaniem, jak i zdrowotnością. Teraz też dobrze, dobrze się przechowuje. Wystarczy dwa, trzy liście obrać i jest gotowa do sprzedaży.
I jest gotowa do sprzedaży. Warto wspomnieć o tym, że przechowalnia, w której się znajdujemy, jest to tradycyjna przechowalnia bez agregatów chłodniczych. Mimo tego towar jest ładny, zielony, doskonałą zdrowotność polową odmiana przenosi do przechowalni, wydłuża swoją, swój okres przechowalniczy. Mamy nawet w tradycyjnej przechowalni doskonały zielony towar do sprzedania. Jakie odmiany jeszcze uprawiasz w swoim gospodarstwie? Tu mamy odmianę Marconi.
Począwszy przez pierwsze zbiory z pola Galidana i na lato Kila Prince'a, które sprzedaję bezpośrednio do lokalnej tu przetwórni na, na kiszenie.
Do kwasiarzy, tak?
<clears throat> Do, tak. Na jesień uprawiam sukcesor, odmianę, którą część szatkuję i sprzedaję na rynku jako szatkowaną, a część w główkach, bo jest tu taka uniwersalna i, i, i charakteryzuje się właśnie większą główką i, i lekko spłaszczoną, którą rynek no, sandomierski tako potrzebuje.
Dokładnie tak. Jakie odmiany trafiają do przechowalni i do kiedy przechowujesz w swojej przechowalni tradycyjnej kapustę?
W tym roku uprawiałem odmianę Marconi i Kepler i przechowuję je, staram się przechować do końca lutego.
Bardzo dziękujemy. Jak widać, doskonały towar, ładnie, ładna zielona kapusta, taka jak potrzebuje rynek.